Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od piętnastu lat. To jest chiński biznes, jest czternasta dziewięćdziesiąt trzy. To jest fabryka, to znaczy, tak, fabryka. Yy, również płatków kukurydzianych, tylko troszeczkę bardziej skomplikowanych, bo i tutaj mają miksery, i nawilżacze, i transportery, i tutaj mają piece. Wszystko robią sami, z własnych komponentów, składają tutaj na miejscu. Nie ma huku, nie ma łomotu z prostej przyczyny. Te maszyny się bardzo długo buduje. Za wybudowanie takiej maszyny, i oni nie budują dużo, oni budują dwie, trzy, cztery maszyny na miesiąc. To jest rodzinna fabryka. Wybudowanie takiej maszyny zajmuje sześćdziesiąt dni. Także to jest kupę czasu, żeby, żeby to zrobić. I komponenty mają bardzo fajne, bo mają Cinta komponenty i mają Delty komponenty i mają tutaj Dianqi, Cheda Dianqi. To jest taka, to jest taki kooperant Delty, tylko że nie kładą Delty tajwańskiej logo. Silniki mają M L E, one są bardzo dobre, te silniki M L E. Mm, są robione i w Jiangsu, i tutaj. Większość w ogóle produkcji znajduje się właśnie w Shandongu i w Jiangsu. Tego typu e, e, spożywki. Przejdźmy tam, bo to jest w gruncie rzeczy rodzinna fabryka. I co jest pięknego w tej fabryce, że oni to wszystko ręcznie robią, czyli pół rodziny gdzieś tam na C N C maszynach robi komponenty. Część oczywiście za-, zamawiają, bo to są gotowe rzeczy, ale blachy, rury same, sami gną, sami spawają główne ramy. Zresztą zaraz tutaj wyjdziemy. Bałagan, kurz, ale to, co mi się podoba właśnie w Chinach, to jest właśnie ten taki zachodni, dziki, kowbojski zachód biznesu, że robota wre, no proszę, tutaj mają dystrybutor mocy w środku, robota wre i ludzie po prostu pracują, mają robotę i sobie po prostu tej roboty pilnują i sobie powolutku składają. I wszyscy tutaj członkowie z rodziny pracują na podłodze, to znaczy na podłodze, na podłodze, e, fabryki. To znaczy, co chcę powiedzieć. Tutaj jest dookoła taka wioska, to jest w środku tej wioski i oni to wszystko tutaj składają na miejscu. E, w, w innej części syn ma broaches i małe C N C maszyny, tam gdzie składają, e, poszczególne komponenty. Część komponentów kupują, tutaj sobie gną i składają w-, e, z nierdzewki, e, całe konstrukcje i wszystko. Tutaj jest jeden z tych synów, właśnie tam pilnuje produkcji. To jest duża rodzina, bo mają chyba trzech synów. A na wsiach to tak zwykle, zazwyczaj zwykle tak jest, że mają trzech, e, trzech synów albo dwóch synów, trzecia córka czy coś takiego. E, fajnie, bo na miejscu sobie wszystko tną z chromu. E, wszystko to są ciocie, babcie. E, także wszyscy razem tutaj sobie kooperują i fajna sprawa. O, tutaj jest, e, trzysta szesnastka. O, to już z daleka widać, że to trzysta szesnastka. Będzie szła na laser do cięcia. Bardzo fajna ta trzysta szesnastka. Czyściusieńka.
Milusieńka, cudowna. Pięknie się... trzysta szesnaście się rozpoznaje po tym, że widać takie e, jak gdyby, mm, jak to się nazywa, taką jak gdyby tęczę. Dobrą, robią dobrej jakości, mają trzysta cztery, trzysta szesnaście, trzysta osiemnaście, chyba czterysta trzynaście też robią. To już zależy od kieszeni klienta. Są tani. Są tani, bo u nich się zaczynają ceny do targowania tak sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, od stu do dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy zaczynają się ceny do targowania, ale da się z nimi targować, plus e, mogą jeszcze tam coś dorzucić e, ekstra, czyli na przykład e, ekstra chłodziarkę, czy mocniejszy piec. Mają własne wyginarki, także wszystko sobie sami właśnie, e, wyginają i sami to robią. Widzicie, tryb produkcji jest bardzo spokojny. Na czym oni zarabiają? Na koszcie i na proficie, bo tutaj niedaleko znajdują się walcownie, więc stal mają bardzo tanio. Chyba raz ostatnio dwa i pół czy nawet dwa dolary za kilo, także to są grosze. Na miejscu sobie składają konstrukcję, ale widzicie, już na przykład konstrukcja już nie idzie z, z nierdzewki, tylko idzie z normalnej węglówki, także... Ale to nie zardzewieje, bo to jest grube. Fuh, ale kurz. Oni tak lubią. E, te miotły to mnie do szału doprowadzały u nas w fabryce, jak wpadały te panie, bo tyle kurzu w powietrzu, no ale taka jest kultura pracy. Ja właśnie ich za to szanuję, że oni bardzo ciężko pracują, ale nie pracują szybko, ale pracują efektywnie. Już poga-, pogo-, pogo-, gotowe, zrobione, e, ramy. Robią również podzespoły do fabryki drzwi, ale tylko jeśli chodzi o spawanie. Natomiast w środku jest montownia. Na montowni nie ma dużo ludzi, bo zwykle na montowni... Nawet zobaczę, czy to jest diesel. Tak, diesel. Na, na montowni nie ma dużo ludzi ze względu na to, że jak mówiłem wcześniej, naprawdę dużo czasu zajmuje składanie wszystko e, do kupy. Kupują stal od e, loka-, lokalnego e, e, Yatai Buxiang Gang. To jest taka fabryka. To są potężne stalownie. I oni bardzo tanio st-, e, sprzedają e, stal. Stąd też e, bardzo tanio można kupić właśnie stal od tego producenta. U nas w Jiangsu to wszystko głównie Baosteel. No oni drodzy jak Fixą Baosteel nam sprzedawali prawie po cztery i pół dolara za kilo. <clears throat> Ale to w starych, dobrych czasach. No i tutaj widzicie, składają podzespoły pieca. Spo-, spokojnie, powolutku pracują sobie. Bardzo często to jest mąż i żona, bo się dogadują, wspólnie pracują. Często to są to, e, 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 rolniko-pracownicy, czyli, e, tutaj do pieca idzie wypiekarka, nadmuch od góry, wszystko. Widzicie, bardzo powolutku, ładnie jest to robione. E, robię zbliżenia komponentów.
Bo jak ktoś mnie czasami zapyta, to mam gotowe, od razu sobie mogę luknąć. Mogę sobie luknąć, kto robi komponenty. Tu są piece, tu są kotły, do, które stoją u góry, które mieszają cukier. I tu jest siatka. I to idzie w piec. Także tutaj jest piec, tutaj jest nadmuch. Tam są e, e, takie kratownice, które nagrzewają e, płatki kukurydziane, e, żeby one po... Bo płatki kukurydziane się robi w ten sposób, że miesza się mąkę kukurydzianą z wodą, następnie się robi takie jak gdyby perełki małe, które są później rozgniatane przez taki potężny walec pod ciśnieniem, a następnie idą do wypieku i później do natrysku, do natrysku cukru. Sobie zobaczymy tutaj, kto robi, kto robi tutaj te ciśnieniowe, bo tutaj też jest chyba też natrysk, tak? Zgadza się, to jest też natrysk. I nie, to jest kontrola natrysku. Tutaj są natryski. I cukier tutaj sobie elegancko jest później natryskiwany, później to wszystko jest wypiekane. Halo. E, I tak sobie powolutku składają. Jest, e, no nie potrafię, nie, nie, nie og-, nie ogarnąłbym tego zamieszania sam. Raz, że jestem za głupi na to, a dwa, no ci ludzie posiadają niesamowite zdolności, jeśli chodzi o składanie tego wszystkiego, tym bardziej, że to oni od lat już mają tutaj tą fabrykę. Dodatkowo mają jeszcze jedną fabryczkę, kawałeczek dalej, ciastka. E, sprzedają na Amerykę mm, maszyny do ciastek. Takie e, do bezów, do markizów, do krakersów, tego typu takie rzeczy, e, co się sprzedaje w Ameryce. Oni najwięcej właśnie to robią na e, te wszystkie kraje e, bogatej Nowej Arabii oraz dawne demoludy tego typu Kazachstanu, Uzbekistany, jakieś tam Stany, Kmblastany. A tu jest chłodziarka. Taka chłodziarka głównie wystarczy, gdyż jest fantastyczny, gdyż coil jest podgrzewany też, ale i też jest elegancko nadmuch. Tylko jeszcze nad tym musi iść kołnierz, żeby nie wydmuchiwało, nie wydmuchiwało chipsów. Chociaż nie, podwójna siatka, także nie będzie wydmuchiwało chipsów. Mm. Yatai Busią to jest bardzo dobra firma e, robiąca nierdzewkę. E, Robią bardzo fajną nierdzewkę. E, Jest dobrej jakości. Nawet wysłałem do kogoś w Kanadzie właśnie nierdzewkę od nich. Brał duże rulony do robienia wylotów i rur ogrzewczych. Także to było szło bardzo dużo. To jest malusieńki ekstruder, który po prostu wyciska tą kukurydzę. Później pluje peletkami, ale ma potężny silnik, także ma... To będzie na około dwieście kilo, sto osiemdziesiąt, dwieście, dwieście pięćdziesiąt kilo e, Wydajności tego. Ta firma Lithgow to są idealne kopie Philipsa. To są silniki Philipsa, to są dokładnie jak silniki Philipsa. Kropla w krople, bo koleżanka używa właśnie Lithgow do swoich wentylatorów, do kompresorów. Tutaj mamy skrzynię biegów. W środku jest ta śruba podwójna, tak jak mają to Atlas Copco do kompresorów do powietrza, tyle że tutaj są dwie śruby, które wyciskają to wszystko. I później idzie przez wyciskacz i później sypie pod spodem. Idzie na, do pieca, do tego pieca, albo do tamtego pieca dużego, idzie na suszenie. Tutaj mieszamy albo cukier, albo kolory. E, tutaj jest, e, smak i cukier do, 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 do smakownicy. No i tu jest następna podawarka, mieszarka, podawarka, mieszarka, podawarka. To powiem wam, że nie wiem, <laughs> co to jest, nigdy tego nie widziałem, ale wygląda imponująco. Piec jest najważniejszy w gruncie rzeczy, bo piec wypieka i doprowadza właśnie te płatki kukurydziane do tej takiej właściwej ko-, ko-, konsystencji. I tu jest głochąg, czyli to jest, e, ta, ten piec jest, e, ta stal jest lepsza, e, temperaturowo i ta stal sobie po prostu jest bardziej wytrzymalsza, dlatego głochąg jest używany do produkcji właśnie tych pieców. I tutaj mamy, tutaj mamy trzy poziomy, raz, dwa, trzy, cztery poziomy, e, w tym głochągu, które one tutaj wypiekają, tutaj te płatki. E, on sobie tu zaciąga tutaj, e, zaciąga sobie tutaj te płateczki, filtrem wrzuca, wydmuchuje, wypluwa. Bardzo, bardzo mi się podoba. A już jest koniec dnia, także tutaj już dużo pracy nie ma. Tutaj coś widzę, że albo było naprawiane, albo składane. Hello. Składane albo naprawiane. Tu jest następny ekstruder, tylko to jest taki bardziej kompaktowy. Niektóre są do e, cornflakes, a niektóre są do karmy dla zwierzaków, a niektóre są dla, do chipsów. Proszę, tutaj akurat e, chyba testowali coś dzisiaj, czy nie wiem, czy to nie jest ten, ten nasz, ale prawdopodobnie to jest chyba ten nasz. Czy to był testowany, czy to jest jeszcze jakiegoś innego klienta? No jest kolejka, czeka się, czeka się bardzo długo na te maszyny, z tego tytułu, że raz, że są ręcznie składane, dwa, to będzie były środki czystości. Kapitalnie to wygląda. To jest właśnie poezja i cały romantyzm tego biznesu, e, biznesu tych e, rodzinnych fabryk. E, jest nieład, ale e, zarabiają dosyć dobrze, sprzedają, e, równolegle robią trzy maszyny, cztery maszyny na miesiąc, także no, summa summarum ja tam im w kieszeni nie patrzę, ale wystarczy, żeby utrzymać całą rodzinę. Nadmuchy, one są bardzo ważne, bardzo ważne jest, żeby schłodzić czy to karmę zwierzęcą, bo tutaj będzie chyba pięciopoziomowy. E, Czy karmę dla zwierząt, czy, czy płatki, to bardzo ważne, żeby schłodzić, bo jak się ich nie schłodzi, to one ciepłe będą ciągnęły wilgoć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze pomyślałem. Tu jest jakiś konwejer podgrzewany do suszenia, ale to chyba jest duża przepustowość tego potwora będzie. A tutaj jest, tutaj jest mieszarka. Ona tutaj miesza puder, miesza dodatki, dodatki smakowe. Później i może to odbywać się za pomocą mieszania mąki już lub gotowego granulatu. Często, najczęściej się używa gotowego granulatu. Fajny wentylator. Kolega Niemiec pracuje w takiej firmie, robił właśnie te wentylatory, te turba takie do odsysania powietrza z fabryk i do filtrowania ich. Komponenty sobie, części komponentów sobie z zewnątrz biorą, bo to nie trzeba tego tutaj robić, bo to jest drobnica, to tam gdzieś jakiś, e, jakiś ich ziomal pewno gdzieś tam klepie w jakimś garażu takie malutkie komponenty, bo to żadna filozofia, pościąga się komponenty, poskłada się e, turbowentylator, silnik, zasysacz i, i tego nie muszą tutaj z tym się mordować na miejscu, także sobie gotowe komponenty ściągają, tym bardziej, że to są no name, także myślę, że e, tutaj na miejscu robione, bo te wszystkie, te, te wszystkie firmowe będą kosztowały fortunę, fortunę. Byłem wcześniej e, u innego odbiorcy, który robi dla producenta, który robi dla Kelloggsa. Dla Kelloggsa e, w Europie i dla Kelloggsa w Azji. No to robił piękne maszyny. A tutaj jakiś statek kosmiczny. Kurczę, co to jest? Nie wiecie. Ładnie się świeci. To też jest jakiś dozownik, bo to jest wielo, wielołopatkowy dozownik do czegoś. I coś on później tam robi. I aha, to jest do paczkowania. I tutaj ma od razu gotową foliową pakowarkę. No bardzo fajne. A co na tym jest napisane? Jakieś, jakiś miks, ale mają G B, mają znak. A, dla szanghajskiej firmy robią coś. Jakiś miks mąki do pieczenia? Albo jakichś składników. Lemian Wanzy. Nawet nie wiem, co to znaczy. Akurat takiego cudactwa. O, jest, tutaj mamy całą folię. A proszę, tu jest maszyna, komponent maszyny do pakowania. Pytał się mnie ostatnio kolega właśnie o maszynę do pakowania. E, osiemset gramów, pięćset gramów, kilogram i mm, po dwieście gramów. To jest chyba do makaronów pakowarka, a tam u góry maszyna po prostu kręci makarony i je e, dorabia smaki. Skoro to pisze, że to jest makaron, tylko na ostro, także to musi być, to musi być do makaronów. Coraz więcej e, pracowników jada Na zewnątrz zamawia jedzenie na szybko, albo czasem sobie po prostu w biurach odgrzewają. Kurz to jest plaga, plaga tych fa- fabryk, dlatego one są wszystkie ofoliowane. A i tak przed wysyłką do klienta jest to wszystko odpakowywane, czyszczone, zalewane olejami, czyszczone olejami. Robiony jest rozruch maszyny na miejscu, na który zwykle przyjeżdżam. I później to jest od nowa z powrotem w folię pakowane i wchodzi do kontenera, wchodzi do czterdziestki i dwudziestki, półtora kontenera. Taka cała linia, bo to ma długości czterdzieści metrów prawie, taka cała linia do produkcji. I to mówimy o małej linii. I tu jest suszarka przykryta przed nami. Te dmuchawy. Nie wiem, do czego to służy. To jest jakaś dmuchawa albo zsyp. Albo dmuchawo zsyp. Nie, nie wiem, to jest coś gorącego, bo używają guohonga, czyli używają stali do gorącej produkcji czegoś. A zaraz się dopytam, do czego to służy. E, także to wszystko jest pakowane, rozpakowane. No czterdzieści jeden metrów to jest kawał, kawał powierzchni, żeby taką maszynę zmontować. No ale wszyscy ci, co produkują wszelkiego rodzaju żywność, w ogóle jakakolwiek produkcja żywności na świecie przychodzi, przynosi dochody. Ostatnio się pytał kolega, bo oni tam sprzedali dom na wsi, w co zainwestować? Ja mówię, słuchaj, zainwestuj w jakąkolwiek żywność, tylko nie w restaurację. Produkcję żywności. Restauracje mają pięćset dni życia generalnie w Chinach i później umierają własnym życiem. O proszę, ktoś inny im robi Junfeng. Ktoś inny im robi te dmuchawy. Te dmuchawy są używane zarówno do nadmuchu, jak i do odciągania powietrza. Tak jak wspominałem wcześniej, przy filtrach do powietrza, czy to przy fabrykach, czy wszelkiego rodzaju młynach, tam gdzie się pyli, drewnianych młynach, czy młynach do mąki, czy młynach, no wszelkiego rodzaju młynach, tam gdzie się coś mieli. Właśnie w ogóle niedaleko Suzhou to w ogóle takie centrum jest właśnie tych niemieckich fabryk, które robią tego typu mm, filtry, komercyjne filtry. E, I nawet robią też filtry do clean rooms, tam gdzie te wszystkie mikroprocesory budują. I ach, zziejałem się, długi dzień dzisiaj. Mimo że człowiek pośpi trochę w tym pociągu, to cztery godziny, ale to wciąż, będąc w trasie, to nie to samo, co siedzenie w domu i, i oglądanie C N N czy H B O, ale trzeba się ruszać. No to, co właśnie wcześniej mówiłem, że bardzo mi się to podoba, że oni to sobie tak wszystko powolutku, we własnym tempie robią, bez jakiegoś odgłosów pejcza czy bata, powolutku sobie składają. Nikt ich nie przegania.
Później oczywiście to wszystko zostaje oczywiście podczas testów sprawdzane, czyszczone, bo puszczają całkiem. Ona mi mówiła, ta koleżanka tutaj, że oni puszczają takiego niskiej jakości albo mąki, albo mąki kukurydzianej sto pięćdziesiąt kilo, żeby przeczyścić, przeczyścić całą maszynę. Czyli działa ta, przy rozruchu to działa jako czyściwo. Stąd też, stąd też maszyny już dochodzą, jakby tam powiedzieć, dotarte. Później to jest wszystko rzeczywiście rozbierane i jest czyszczone, ale w środku wszelkie zabrudzenia są usunięte. Tutaj naszego ekstrudera test poleci. Jest dodana mąka. No to oczywiście to, żeby wyczyścić zawartość maszyny. Zawartość maszyny, żeby wyczyścić. No i zobaczymy, jak to chodzi. Pasek jest... E, w gruncie rzeczy się to wydaje, że to jest takie starożytne rozwiązanie pasek, ale jest najszybsze do naprawiania, jest najszybsze, bo łańcuchy, często te napędy łańcuchowe są zabudowane w środku i trudno jest znaleźć łańcuch do wymiany. A taki pasek to jest zwykły masek, pasek do rozrusznika, czy tam identycznie jak samochodowy pasek, ten V, V-shaped. Zaraz zobaczymy, jak pójdzie. Używają dużej temperatury, większej temperatury niż e, poprzedni producent, którego widziałem. I raz zaraz zobaczymy efekt tego ekstrudera, bo w gruncie rzeczy nam chodzi o ekstruder, bo na walcu nie będziemy już testować, bo walec jak walec, wszędzie jest taki sam. Walec, ale najważniejszy jest ekstruder, żeby zaczął nam robić pelety. Powiem wam, że serce w gruncie rzeczy tej, tej maszyny to jest właśnie ekstruder, który miesza mąkę kukurydzianą z wodą, podgrzewa to wszystko, wypieka, a następnie produkuje te takie perełki, pelety, które później zostają później wyciskane na cornflakes. Zajmuje to troszeczkę czasu, zanim ten ekstruder to sobie wszystko pchnie, pchnie przez sita. To tam w środku jest jedno- lub dwuśrubowy, dwuśrubowa opcja. No, generalnie dwie śruby mają większą przepustowość wycisku. Jedna śruba jest troszeczkę wolniejsza, ale mniej zawodna. Stąd też ja zwykle sugeruję jedną, jedną śrubę, chyba że komuś potrzebna jest niesamowita jakaś tam potężna wydajność, no to w tym momencie trzeba iść w dwie śruby. A dwie śruby to potrafią tak z łatwością zrobić te sto osiemdziesiąt do dwieście pięćdziesiąt kilogramów. Oczywiście zależy to wszystko od mąki kukurydzianej, która idzie. Dobrze, maszyna się nagrała, nagrzała, nagrzana jest. Zaraz zobaczymy pelety. Najpierw pelety wyskakują w postaci czegoś takiego, jak, co wygląda jak a, Papka taka e, półprzezroczysta. I o, zaczynają lecieć. Zaczynają lecieć pelety. Jak e, zobaczymy, na początku wylatuje tylko e, takie jak gdyby odpadki gorące, ale za chwileczkę będzie zaczynało pryskać nam gotowymi peletami, kiedy w środku nagrzewania, one są jeszcze sklejone, zbliżę. I za chwileczkę po pełnym nagrzaniu się maszyny ona będzie po prostu na razie tymi koralikami sklejona, a później zacznie po prostu strzelać już, po, już strzela pojedynczymi. Ok. Nie biorę tego na rękę, bo to jest gorące, stąd też, ale ślicznie pachnie, jak prażona kukurydza. I teraz dokręcamy śrubę, żeby nam zaczęła rzucać pojedynczy, no i zaczyna już powolutku, bo to zależy od temperatury. Pojedy- pojedynczymi zaczynam powolutku rzucać. Gorące jak pieron. Ale, ale ładne, ale ładne. O, dokładnie. O to nam głównie chodziło. Bardzo śliczne. No jak się maszyna skręci, to później może chodzić bez przerwy non-stop. I w gruncie rzeczy już nie ma... <laughs> Tak się właśnie... Uroda tej maszyny jest przez to, że jest tania, a poza tym łatwa jest do, łatwa jest do kontrolowania. One się, te pelety będą robiły coraz bardziej przezroczyste i coraz mniejsze. Aj! Uf, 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 ale gorące, jak jasny piorun. No i głównie o to chodzi. No i tak właśnie wygraliśmy. Tutaj maszyna odrzuca. Im bardziej przezroczyste pelety, tym lepsze są do robienia później chipsów na, na walcu. E, test nam przeszedł, to będzie do naszej maszyny szedł ten ekstruder. To już nawet poproszę, żeby tylko go, żeby go wyczyścili olejem i a reszta to już będzie po prostu pryskała. Im bardziej gorąca się robi, tym, tym, tym fajniejsze się robią te pelety. I one później idą na chłodziarkę, później idą na bęben i są później wyciskane. I tak jak mówiłem, to jest główne e, serce tej maszyny i dzięki temu właśnie się udaje robić tak, jak to wygląda. Myślę, że tyle na tyle. Mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od piętnastu lat. To jest chiński biznes. Pozdrawiam rodaków na świecie, wszechświecie i życzę smacznych płatków śniadaniowych. Do usłyszenia.